Po kilku już latach, w sumie latach, 2 lata gdzieś minęły nieobecności, wracamy. <clears throat> Jednak życie za kierownicą ma coś w sobie. Póki co będziemy wozić piasek, żwir wieźliśmy, asfalt, ziemniaki, wszystko co będą ładować. Zobaczymy. Jeszcze mu ładuję. A jeździmy Dafikiem XF 105. Nie jeździłem nim wcześniej. A szefo jeździ popołudniami, więc dba o nie.
No nie, może było to zacząć to. 11, nie? Długo siedzi? Wiesz, jak tam jest, nie?
No i wywrotka. W międzyczasie stan cywilny się zmienił,
Ten pacharzyną zatwór się czerwoną.
ale to poza tym niedużo.
Twojej głowy dosięgnę.
I po polach. Gówniana droga tu jest, bo to jest gówniany dojazd, bo ona jest taka budowa, budowa. Ale kopią piasek pod S5, S5? S5 chyba. Albo S5, tak. Tutaj koło Żmigrodu. No i utwardzają. I trzeba pracować.
Widziałem, że rzucał się.
Tyle na dzisiaj. Dzisiaj który jest w ogóle? Już zapomniałem nawet. Nie wiem, 7 chyba września 2015.
Mocny jest.
Over out.